Dzień dobry Państwu, Tomasz Pajęcki, Minął Tydzień Rzeszów Info, a naszym gościem jest profesor Henryk Pietrzak, psycholog społeczny.
Dzień dobry.
Cóż takiego ciekawego się dzieje w zakresie psychologii w Rzeszowie? Ja mówię oczywiście o sprawach społecznych.
Jest takie pojęcie, o którym ostatnio słyszę tylko i wyłącznie w kontekście aresztowań, nagonek, deprecjacji, szukania różnego rodzaju przestępstw, udowadniania. To mówiliśmy o zarządzaniu strachem. Jest takie pojęcie, które nazywa się polska racja stanu. Czy pan redaktor kiedykolwiek ostatnio, w ostatnim kilkuleciu wstecz, słyszał w pozytywnym kontekście o takim pojęciu?
Oczywiście, oczywiście.
No to proszę zacytować.
I powiem więcej. Nie, nie będę cytował. Każdy mówi o polskiej racji stanu, a dziwnym trafem jest to nasza racja stanu. Tak jak w filmie pod tytułem Dzień Świra, prawda jest najmojsza i tyle, prawda? I to jest naszość racji stanu, w zasadzie nasza racja stanu to jest nasza racja stanu.
Tak jest. I naszość jest ważna.
Panie profesorze, nasza racja stanu też jest bardzo istotna, ale nasza, prawda?
Nie, no tak, no pewnie, że tak. Chociaż akurat ja nad tym bym nie ubolewał, no bo jeżeli my potrafilibyśmy się, proszę Państwa, zintegrować, skupić wokół jakiejś jednoznacznej idei, wykorzystać całość naszego potencjału, a nie podzieloną na połówki, tak, a nawet jeszcze na więcej części tę Polskę, jeżeli potrafilibyśmy się zintegrować i wykorzystać cały potencjał i gospodarczy, i intelektualny, i no, demograficzny również.
Odnośnie demografii. Myśli pan, że
Ja tylko spuentuję, panie doktorze, proszę trzymać wątek. Mazowiecki miał taką koncepcję świętej pamięci, koncepcję grubej kreski, tak? No może akurat,
tuż przed śmiercią był w Rzeszowie nawet na zaproszenie w SIZU.
tak, zresztą mamy most, może akurat trzeba by w tej chwili zrobić tę grubą kreskę, zastopować te wzajemne destrukcyjne zachowania wobec siebie, no bo świat idzie dalej.
Właśnie.
Mało tego,
A my będziemy się dalej gryźć ze sobą.
tak jest, te zagrożenia zewnętrzne są już tak istotne, że jeżeli my sobie nie poradzimy wspólnie z nimi, no to będą nas wszyscy rozgrywać, no dalej na te części szarpać. No.
I teraz pytanie za 100 punktów odnośnie demografii. Czy pan profesor myśli, że w Rzeszowie będzie mniejszość ukraińska rozwijała się, czy też nie? Czy Ukraińcy zaczną się odbudowywać i wszyscy wyjadą?
Nie mam... Ale to tu nie ma co myśleć.
Nie rozumiem pojęcia mniejszość ukraińska, bo zazwyczaj mniejszości narodowe to są ugruntowane grupy, tak, grupy narodowościowe usankcjonowane, no chociażby mniejszość niemiecka, mające
Mhm. Usankcjonowane prawnie. Tak jak mniejszość niemiecka, która ma miała jednego posła.
dwóch
Dwóch posłów, przepraszam bardzo, dwóch.
usankcjonowane w systemie społecznym, politycznym.
Mhm.
Tu nie ma mniejszości ukraińskiej, proszę Państwa. Tu jest sfera migracyjna, czyli to są migranci.
Mhm. A zatem zapytam migrantów, czy migranci będą zasilać nasze społeczeństwo, czy...
Na tyle, na ile im się to będzie opłacać, na tyle, na ile będą mieli stworzone warunki.
Mhm.
Na razie mam takie wrażenie, żeśmy trochę przegrzali z tą opieką.
Mhm.
Fajnie by było, jeżeli by ci rezydenci, tak,
Mhm.
będący konsekwencją migracji, pracowali, płacili podatki, uczestniczyli w obrocie gospodarczym, w życiu społecznym. Byłoby to naprawdę optymalne, bo to by zasiliło jakby ten potencjał również demograficzny Polski.
Mhm. Tak się nie dzieje?
Nie dzieje się, tak? Zrobiliśmy, po pierwsze, tutaj zrobiliśmy się etapem przystankowym do migracji dalej na zachód, do tych, tak jest, świetnych krajów, tak, zachodnich.
No bo dalej na zachodzie oferują lepsze warunki.
Mało tego, daliśmy tak doskonałe warunki socjalne, że tak naprawdę to w większości tych migrantów nie opłaca się szukać swojego miejsca w naszym systemie społecznym, gospodarczym. No, oni mają trwać. A z trzeciej strony znowu nie zazdroszczę tym ludziom, nawet tym, którzy przyjechali tam cudownymi samochodami i pięknie ubrani, no bo oni opuścili swoje naturalne miejsce życia. My się często zżymamy jako Polacy, że och, jak im dobrze tym Ukraińcom, ale proszę Państwa, wyobraźcie sobie nas, którzy opuścili nasz kraj.
Ale panie profesorze, no właśnie o to chciałem zapytać.
Pojawia się nostalgia, pojawia się tęsknota, pojawia się poziom nieprzystosowania, alienacja i anomia, czyli coś takiego, co niszczy psychikę narodu.
Wyobcowanie, alienacja. Bo właśnie chciałem zapytać, czy Polacy wyjeżdżając za granicę w latach 80., w latach 90. też nie byli tacy piękni? Bo chyba tylko to pozostaje na obczyźnie, być pięknym.
A nie byliśmy piękni. No wiadomo, co tam się działo w Ameryce, wiadomo było, co się działo na Wiedniu, na Mexikoplatz.
Ale przynajmniej jeśli mówiło się o Polakach za granicą na zachodzie Europy, to Polacy zawsze byli lepiej ubrani.
<laughs> Nie do końca.
Tak jak tutaj Ukraińcy.
Nie, nie, nie. Mówiło się zawsze o falach emigracji, na przykład o tej porządnej, rzetelnej emigracji z wartości przeniesionych na przykład w Brazylii, czy pierwsza fala emigracji w Ameryce, w Argentynie.
W Argentynie.
Potem się mówiło o tej emigracji za komuny, tak, gdzie ludzie uciekali i tak dalej. Potem była ta fala emigracji związana jeszcze z Solidarnością i tym szokiem otwarcia się na zachód, tak. W tej chwili mamy reemigrację, czyli ludzie zaczynają wracać.
Wracać.
Tak na marginesie proszę zauważyć, co się stało w Wielkiej Brytanii. No mieliśmy praktycznie w pewnym momencie w Wielkiej Brytanii 1,5 miliona, tak jest, 1,5 miliona Polaków, którzy pojechali pracować.
Piękną Polonię w Wielkiej Brytanii już prawie nie ma.
Część z nich się tam zaadoptowała, wtopiła obywatelstwo, znalazło swoje miejsce, ale okazuje się, że w Irlandii, w tym cudzie gospodarczym, który przeminął, ale okazało się, że w tej chwili już to nie wystarcza, że tam relacje i sytuacja ekonomiczna nie jest zachwycająca. Ci ludzie zaczynają po prostu do nas, do Polski wracać.
Tęsknią.
Wracać. Tęsknią oczywiście też. A z drugiej strony, proszę zauważyć, ciekawe zjawisko. Otóż Polacy masowo wykupują mieszkania, domy w krajach ciepłych, a więc Portugalia, Hiszpania, Grecja i co?
Dziwi się pan profesor.
No i zasiedlają się tam.
Nic dziwnego, gaz u nas idzie w górę, węgiel idzie w górę, więc trzeba <laughs> znaleźć coś.
Węgiel, gaz, a prąd?
A prąd, właśnie.
A prąd.
I tym akcentem pięknym zakończymy.
Tak na marginesie, tam jest też jeszcze anegdota na koniec, bardzo ciekawa, gdzie negatywne zjawiska jesteśmy w stanie przekuć w sukces.
Tak, kupujemy domy i mieszkania w ciepłych krajach.
To po pierwsze, ale po drugie, na przykład pan premier Donald Tusk ostatnio oświadczył, że dużym sukcesem jest to, że polskie elektrownie będą mogły być napędzane węglem bez opłat klimatycznych, tych kar klimatycznych europejskich, pod jednym wszak warunkiem, że cały prąd będzie szedł do Ukrainy.
O, proszę, da się?
No pewnie, że się da. Duży sukces.
I co, Zielony Ład jest niepotrzebny do tego.
Proszę Państwa, integrujmy się, próbujmy sobie sami zapewniać bezpieczeństwo, bo inaczej czekają nas bardzo poważne zmiany.
Tak jest. I tym miłym akcentem kończymy. Nie chcąc przegrzać naszych widzów, za tydzień się pewnie spotkamy z panem profesorem również. Dziękuję serdecznie. A naszym gościem był profesor Henryk Pietrzak.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Słyszałem, że mamy już swoich odbiorców. Pozdrawiamy serdecznie Państwa.
Prądu. Dziękujemy.